Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości, wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa.
Za Jezus, ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź u tych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp i słuchać namaszczonego szeptu, napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, nim to poddany bez końca, niech tą chwałę, niech tam o Twojej miłości, Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, przemień, bo ja na Tobie nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
Saecula saeculorum. Amen.
Usiądźcie wygodnie na swoje miejsce. Moi drodzy, idę w kazania. Płeć, dar Boży, godność kapłana. Okazuje się, mój sztab stwierdził, że dzieci skończyłem na pielgrzymce, czyli mam spokojne sumienie, to byłem w Asyżu, że ja was nie zostawiam bez obfitości słowa, bo pamiętam, jednego dnia były 4 konferencje. Teraz jak się znowu zacznie wieczernik, to będą 4. Dlatego dziś pragnę, żeby były nieszpory, żeby była konferencja, no bo będę miał 4. Wczoraj 2, dzisiaj 2. Nie jest tak źle ze mną. W piątek wrócę, jest zachowana ciągłość. Stąd też, bo ogłoszenia nie będą długie, bo nie ma wiele materiałów, procesja będzie tylko wewnątrz dziedzińca. Pani Agatko, zaczniemy od Ciebie, Boga wysławiamy zaraz procesję. Mamie powiesz, jak przyjdzie, nie? I wszystko. I ci wszystko poleci dobrze.
Radość moja ogromna, liturgia przebiega w takim wielkim spokoju, tak dostojnie. Panowie lektorzy, to jest tip-top, to służenie, to moja wielka radość i moja miłość. Cieszę się moimi ministrantami. Mam ich tu 4 maluchów. Obyście byli tu zawsze i roznosili mi chłopcy ołtarz. Ale jesteście już tak wyćwiczeni, znacie tą prawą rękę księdza, więc wiecie, jak chodzić koło księdza. Bóg zapłać. Idę do aneksu. Pierwszy aneks to jest, moi drodzy, dotyczy konfesjonału kobiet. To był rok 21, dzieci. 4 lata już temu i pół. Pan Bóg mnie uwolnił od bab przy konfesjonale. Zacząć mnie chciały. Bo pojawiła się moda, że każdy chce mieć indywidualnego spowiednika i żeby mu doradzał o wszystkim, nie żeby one o wszystkim dzieci mówiły. I to wy, chłopie, nie wiecie, jaka to jest kula u nogi. Jesteś na rekolekcjach, łapie cię penitentka, ksiądz będzie moim ojcem duchownym i się spowiada z całego życia. Czasami jakbyś porno oglądał, to mniej nagrzeszysz niż słuchając całego życia z detalami baby. To wiecie, ja już na starość wam mówię uczciwie, bo spowiedź to ma być grzech, a nie literackie opowiadanie o wszystkim. Więc posłuchajcie, co wtedy Pan Bóg powiedział i jak mnie ustawił wobec bab. Powiedz księdzu, że nie jest zobowiązany do indywidualnego prowadzenia kobiet w konfesjonale, o czym przekonał go Duch Święty. Ja miałem tyle już znaków, tylko nie wiedziałem, jak się uwolnić. Odpędzałem, gdzie mogłem. A teraz to się tylko jak zaczyna mi kręcić coś, że tam chłop taki, dziecko taką kubkę zrobiła, starszą mnie nie słucha, no to ja no się drze. Ile razy zaklełaś, co ileś razy chłopa w pysk strzeliła, mów konkretnie i równo. A co tam się dzieje, to mów chłopu, a nie mnie. No dzieci, okazało się, że część niewiast, które prowadziłem, zrobiły ze mnie z połowę męża. I tak robią z księży. Duchowego chłopa, którego obcisko z każdej strony, że on później w łóżku ma problemy, a ona jest szczęśliwa z każdej strony, bo temu się daje i temu się daje. I się tak pojawiła w moim konfesjonale nieraz taka prostytucja wewnętrzna, duchowa przy prowadzeniu. Pan Bóg mówi jasno, to mówi szczególnie kobietom, że tylko w wyjątkowych przypadkach możesz mieć przewodnika duchowego, a tak idź się tylko oczyść, a z męża zrób spowiednika.
A chłopy się muszą też nauczyć słuchać kobiet, bo jeśli nie, to one się zatrą też. No chłopy to... Ta natura potrzebuje, żebyś przynajmniej dziennie pół godziny poświęcił na wysłuchanie jej spraw, pocieszył, pochwalił, wybił głupie myślenie delikatnie z głowy, no i dzieci dalej życie ich kwitnie. Widzicie, ja dostał taką męską lekcję, rozumiecie? Taką męską. Kobiety zawsze będą jego słabym punktem moim. Dzieci logiczne, no to mama mnie, bo mama ze mnie zrobiła babę. Dopiero po 2.18 Pan Bóg zrobił ze mnie chłopa. Mama chciała mieć Józka Łopatowego, a nie Jantka Natankowego, rozumiecie? Więc mamie się mamie się nie poustawiało w głowie, miała pokichane w myśleniu, że była nieszczęśliwa, że ma Piotrusia Jantka, a ona chciała mieć Piotrusia Józia Łopatowego. No i skichoj się. A ja byłem powiernikiem wszystkich jej spraw, bo tata dawał tak po grzbiecie, że to wiecie, to jak opisać Saigon to mało, nie? Dawał tak po grzbiecie, więc mama nie miała gdzie uciekać. Ja z miłości stałem się powiernikiem mamy. No i okazuje się, że ja miałem być łopatą, a nie tatonkiem. No i z tego tytułu mama osłabiła moje kapłaństwo i męskość i Pan Bóg mówi uczciwie, kobiety zawsze będą słabym jego punktem, bo widząc w każdej obraz cierpiącej swojej matki, nie widzi ich prawdziwych intencji, nie? No, że beczy to nie znaczy, że ona beczy dla krzywdy, tylko ma jakiś plan. Ja to już dzieci poczytywał. Jak się bardziej zestarzeję, to zrobię parę konferencji, żebyście wiedzieli, co to jest gra kobiet w kapłaństwie. Żebyście nie myśleli, że bycie kapłanem to jest light. Dzieci, to jest wojna bez przerwy. Diabeł je bez przerwy przysyła. Małe, stare, wszystko po kolei. Moto w genach wpisane. I tego się nie zmieni. I tak trzeba, bo by się dzieci nie rodziły. Trzeba złapać jakiegoś Jacka, Krzyśka. No i dzieci to proste. No ale no w przypadku księdza nie wolno, a dla kobiety to nic nie znaczy. Chłop jest. Gdzie to dzieci, dzieci. A zanim się kapnie, no to już mamusią jest, a on ma ojcostwo duchowe. No i to tak blisko wszystko do głupoty i to są tak granice śliskie. Kobiety zawsze będą jego słabym punktem, bo widząc w każdej obraz swojej cierpiącej matki, nie widzi w ich prawdziwych intencji, a co za tym idzie, zagrożeń. Od zasad, które mu narzuciłem, mam ich 10. Bezwzględnie je przestrzegam. Ściemni się, żadną z babą nie gadam, nie gadam po przyświęcie. Nie ma nikogo, nie mogę rozmawiać, bo nie ma człowieka zasięgu. Ktoś mnie musi widzieć, że z tobą gadam.
Dzieci, bezwzględny jestem. Żadnych pitoleń nie słucham, dzieci, po to masz chłopa lub Pana Jezusa. A ja cię mam tylko rozgrzeszyć, żebyś była szczęśliwa. Na pocieszanie jest chłop. A jak się nie udało małżeństwo, chłop cię nie pociesza, no to ci zostaje Pan Jezus i skup się na Panu Jezusie, a nie szukaj młodego księdza. Chłopy, żebyście mnie zrozumiały, jadę na rekolekcję, dziś to widzę. Przynajmniej 5 łapało mnie na generalną spowiedź całego życia, no i chodzenie wokół kościoła i rozmowy proboszcz mówi, potrzebuję pomocy, potrzebuję, no ja głupi młody, potrzebuję, trzeba było strzelić tak mocno, żeby dziś miała na prawym policzku ślad po mojej ręce. I oczywiście przedstawia się jako męczennica, no to ja zaraz widzę moją mamę, no i ona jest przeszczęśliwa, że ją ktoś rozumie. Do obsługi własnej i obsługi chłopców może wybierać tylko kobiety starsze, o dobrej reputacji. Co do indywidualnego prowadzenia kobiet, powiedziałem mu już, że ma rękę do mężczyzn. Do prowadzenia kobiet nie dałem mu daru i nie wie, jak z nimi postępować. Więc jak jaka kobieta nie przychodzi, że, bo o radę, ja mówię, dziecko drogie, ale ja nie mam daru prowadzenia bab, to wybrałeś najgorszy punkt. Leć indzie, leć indzie. To nie mnie, bo ja cię skrzanię, szkoda nerwów, a dodatku w pienie Pana Boga, więc nie mogę z tobą gadać. Dziękuję, do widzenia, goodbye, winetu i już. To dzieci do piernikiem teraz załatwiam. Wiecie, jaki chłop jestem wolny? Wiecie, jaki jestem wolny? SMS-y, telefony, kiedy spotkanie tamto, tu się coś wyda, niech ksiądz mi doradzi. Ja pitole, ja byłem komputerem. No, dzieci. Pamiętacie, jak wrzeszczałem? No po co mi piszesz SMS-a, że dziecko zrobiło brązową kubkę? No po kiego mi to, kapujecie? Po co mi piszesz SMS-a, że zadzwoniłem do męża, przyjdź, bo jestem gotowa. No dzieci, nieprawda, takie SMS-y, no to się zganianie na nieprawdopodobne strony, nie? Później SMS przyszedł. No ja bym też przyszedł. No, normalnie nieprawdopodobne dzieci. To nie ma umiaru, kapujecie? O takich mnie rzeczach meldują. No dzieci, ja nie wymyślam, kapujecie? Ja tak wyleczył, że żadna baba do mnie nie dzwoni, bo się wszyscy boją się. To o takich rzeczach mi mówić. Przeciwnie, zbliżając się do niego, czyli do mnie, stają się żądne i zaborcze. Ho! Baby dopiero są zaborcze, jeśli idzie o księdza. Tylko ją masz kochać, na nią patrzeć i na inne nie spoglądaj, dzieci. Dam ci ciastko, kupię ci skarpetki, ale pamiętaj, ksiądz.
To mówi stary już dziadek, mam wstać kapłaństwa dzieci, to patrzcie na mnie jako na dziadka, który to wszystko przeżył. Stają się żądne i zaborcze. Czasem tracą naturalny wstyd, zapominają, gdzie jest ich miejsce. Konfesjonał kobiet to rzecz trudna, bo kobiety zamężne próbują otrzymać od kapłanów delikatność, wrażliwość na ich problemy w stopniu, w jakim nie mogą otrzymać od ich mężów, a czynią to, przymuszając słabszych kapłanów do poświęcania im czasu za pomocą łez, narzekań na swoją sytuację rodzinną pod pozorem spowiedzi. Dzieci, ile tysięcy godzin jożem tego wysłuchał. Urobiony na rekolekcjach proboszcz mi każe, zajmij się Kleopatrą, no i chodzimy, słuchaj zakrystii. A to nie, że godzina, to zapomnij, żeby się w godzinę wyrobiła. A wszystko to było pod pozorem spowiedzi. No, to Bóg mi dał mi to łaskę, rozgoniłem to bractwo. Chłopy, ja dopiero teraz jestem wolny w kapłaństwie. Mam was i dzieci, ja z radością leczę na zajęcia akademickie, a jak przychodzi służba, no to uwielbiam tańcować przed
Raz, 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 raz.
Stały spowiednik jest więc dla kobiety rodzajem drugiego męża. Czy rozumiecie? Stały spowiednik dla kobiety jest rodzajem drugiego męża. Więc chłopy sprawdzać, raczej zaradzać swoim babom, żeby się spowiadał, jak jest 5 kapłanów, to dodaje kalendarzyk i ci pisze, była mu proboszcza, katechety, emeryta, kulawego, nie? I wtedy masz spokój. Bo jak do tego samego łazi, no to się musisz wiedzieć, że masz konkurenta. Bo ona ma tylko się z grzechu wyspowiadać, a nie biadolić o tobie i o życiu. Bo zasadniczo w konfesjonale no, obraz twój chłopie no nie wypada na różowego, no. Mam męczennika, a tyś tyran. No tak najczęściej jest, no. Bo ona chciała poślubić anioła, który okazuje się, że jej nie wyszło, no bo wizja małżeństwa, którą miała jako dziewczynka, była ślepa, no bo to nikt nie powiedział konkretnie, że małżeństwo to powolne konanie, męczeństwo, <laughs> etc. W przypadku jednej i drugiej strony.
Stały spowiednik jest więc dla kobiety rodzajem drugiego męża. Pierwszemu oddają ciało, a drugiemu duszę, co jest oczywiście nadużyciem i prowadzi do zaburzeń małżeństwa i kapłaństwa. No pomyślcie, jak ksiądz w konfesjonale wysłuchuje na przykład szóstego przykazania, takie detale to nawet na porno nie ma. Bo on mówi, no to, no panie Jacku, wrócisz do chałupy, to ci się dzieje. No ty też masz zaburzenia. <laughs> No krew ci się zburzy, nie? No to dzieci, to jest proste dzieci. To. Ja wam dawałem ten przykład, że mi SMS pierwszy, że poprosiła męża, żeby przyszedł, bo ona jest gotowa, a później pan informuje mnie, że przyszedł. Za pół godziny. Więc to prowadzi do zaburzeń małżeńskich i kapłańskich. Młody kapelonek jest przekonany, jak do niego idą, że jest wielkim kapłanem. Bo to diabeł umie poustawiać pychę, że ma kolejkę, że się o rady pytają. Przecież on nic nie wie. On poza tym, że czasami się mu uda dobrze wysikać w łazience, że nie zleje podłogi, to nic nie umie. Ale to tego tak nakręcą, że oni mówią Jan Vianney, no Jan Vianney, nie? Później stała się Leopoldem, patronem dzieci, ojcostwa i wielodzieciństwa. No bo to z czego to się bierze? Spowiadać kobiety regularnie powinni więc wyłącznie bardzo doświadczeni kapłani, nie tylko starsi, ale i otrzymujący do tego nadprzód na światło, aby potrafić rozpoznać kobiety szukających sobie nowych mężów, a bojące się grzechu ciężkiego. Takie właśnie oddają się duchowo kapłanom, sądząc, że nie grzeszą i nie zdradzają swoich mężów. Naiwni słudzy Boży, użalając się nad swoimi penitentkami, pozwalają im na ten duchowy romans, który nie tylko nie pozwala im poprawić sytuacji rodzinnej, ale coraz więcej pogarsza ją, wprowadzając rozłam w małżeństwie. Mężczyzna bowiem nie poślubia ciała kobiety, ale również jej duszę. Mylenie spraw duchowych u kobiet ze sprawami uczuciowymi jest powszechne, dlatego tylko bardzo doświadczony, pobożny kapłan może indywidualnie poprowadzić kobietę. Ja dziś mówię prosto, no zganiasz się. Ty potrzebujesz chłopa, ty nie potrzebujesz rozgrzeszenia, ty potrzebujesz chłopa.
Stały spowiednik, mówi Bóg, jest przeze mnie dawany duszom obdarzonym szczególną misją w Kościele, a nie wszystkim. A dziś stało się modne mieć stałego spowiednika. Czy będzie ksiądz moim stałym spowiednikiem i będzie mnie prowadził? Dzieci, ile tych? Człowiek młody, no to wyruciało od cepy. Jak młodym księżom, to ja każę przy konfesjonale powiesić cepy i napisać tam na baby. Cepy, żeby one się bały, żeby wiedziały, o co tu chodzi. Stały spowiednik jest przeze mnie dawany duszom obdarzonym szczególną misją w Kościele. Nie wszystkim. Dlatego tak o niego trudno. A księdzu powiedz, że on właśnie się nie nadaje do spowiadania kobiet. Boże, jak umiesz rozdawać dary. Jak ja ci za to dziękuję, że jestem taki dyletant w tej misji. A bym miał tonę, że tak ktoś dał, to bym nie chciał kupić tego daru. Słowami konkretnie, pyk, myk, co będziesz beczał? I już bierzemy i nic się nie wydarzyło. Księdzu powiedz, że on właśnie nie nadaje się do spowiadania kobiet. Im bardziej posłucha mojej rady i skupi się na duszpasterstwie mężczyzn, tym więcej pomoże kobietom. Odbudować pobożność, siłę, odwagę i wiarę polskiego mężczyzny to więcej niż może dać kobietom poprzez słuchanie ich indywidualnych historii. Setki, setki, jak nie tysiące, panie Jacku, tych historii indywidualnych wysłuchałem w przekonaniu, że ja prowadzę. Kiedy daję powołanie kapłanowi, oczekuję też, że odkryje je i wykorzysta na moją chwałę. Jeśli więc powiedziałem mu, daję ci rękę do mężczyzn, oczekuję, że będzie ich dla mnie pasł i poświęci im swoje kapłaństwo. Jeśli by się znalazło 50 chętnych chłopów, to ja 9 grudnia na 4 dni jadę z wami do Częstochowy. Nie, do Rzymu. Odwiedzić bramę świętego Piotra. I odpust zupełny. Jak mi pan Jacek znajdziesz 5 chłopa, jadę. Nawet wiem cenę. 550 euro i 2000 złotych.
Jeśli byłaby jazda, to byś musiał jechać, bo kto mnie obsłuży? Ja zwariuję bez twojej pomocy. Rozumiesz? Jak będzie 50 chłopa, 9 z samymi chłopami jadę do Rzymu. Weźmiemy swoje stroje, komże takie czy regionalne. Nie musimy brać, weźmiemy go krzyż, nie musimy chorągwi, nie rozumiecie. Jedziemy tylko po odpust. Patrzę na 10 chłopa. Czy jest ktoś tu chętny na taki wyjazd? Jest 1, 2, 4. No to panie Jacku, pani Agatka zrobi ogłoszenie, ale tylko same chłopy. Więc jeszcze się zapytam Pana Boga, czy to nie przeciwnego planu. I biorę samych chłopów na 6 dni. Wyjeżdżamy 9, zrobimy tu nabożeństwo uzdrawiania przed wyjazdem, rozumiecie? 14 wracam. Bo radzę, kto jeszcze nie był na odpust jubileuszowy w Rzymie, chłopy, jechać. Pierońska łaska. W dodatku tłumy, nieprawdopodobne tłumy ludzi. Daję ci rękę do mężczyzn, bo dziś cały dzień walczyłem, czy ogłaszać tę pielgrzymkę, czy nie ogłaszać, bo 8 impreza, rozumiecie? No ale wywalczę w niebie, że będzie na pielgrzymkę bez postu, żeby my coś pojedli, poszli, znaczy nie popili <laughs> wody święconej, no Boże, panie, wybaczcie, bo to... Chłopy, pomyślcie, pomyślcie, pani Agatka, zrób okienko i chętnych na wyjazd. Chyba było 550 euro i 2000 zł, ale to no, pewnie przy stole panu Jackowi powie. Dzwoń po chłopak, jadymy. Panie Wusia, nie beczysz, wtedy 6 różańców. <laughs> Już mi tak pokazuje i widzisz pan, że tyś biedaku taki święty, nie nosisz to wszystko, no ale tak się uświęcisz, no jak inaczej. Daję ci rękę do mężczyzn. Oczekuję, że będzie ich dla mnie pas i poświęci im swoje kapłaństwo. Ale aby wychować synów, musi wychować ojców. Aby dać Polsce kapłana, musi dać jej najpierw ojca. Jeśli będzie chętnych 100, to pojadą dwa autobusy, bo to z tą samą firmą rzuciłem takie hasło i już mam odpowiedź.
Aby dać Polsce kapłana, musi dać jej najpierw ojca. Słuchać, ukochane mamy. Kapłani rozpieszczeni przez swoje matki stają się łatwym łupem dla kobiet. I nie mają odwagi, aby walczyć. Bo później taką mamusię dostanie. A to lisica stara wyga, wie co powiedzieć, gdzie pogłaskać, co przynieść, gdzie delikatnie dotknąć. To wiecie, co będą moi klerycy słyszeli na moich konferencjach w tej materii? To częściej zapłacze i do mamy ucieknie. No bo przecież gdzie on w kapłaństwo pójdzie, jak mama ma dominantę. Do seminarium przyszedł, a ona dzwoni, łóżeczko pościeliłeś? Co dziś na kolację jadłeś, Krzysiu? No mamusia! A kaszelek? A majtki? No przecież to się w głowie nie mieści. Czyli wina za kryzys kapłaństwa to nie tylko mechanizm studyjny, ale i mamusie, którym się pokrzaniło, z chłopem nie wyszło, więc synka uwiodła i zrobiła z niego część małżonka. Kapłani rozpieszczeni przez matki stają się łatwym łupem dla kobiet, nie mają dosyć odwagi, aby walczyć. A jeśli chcesz pomóc kobietom, nie próbuj zastępować ich męża doskonałego, ale naucz mężczyzn, jak być szczęśliwym w małżeństwie, bo poznałeś wrażliwe serce kobiety nie po to, chodzi o moją mamę, bo wszystkie jej krzyże znałem, widzicie? Jak tylko byłem małym chłopcem, od A do Z, wszystkie łzy, wszystko. Później na starość dostała ode mnie takie serce. Tak mamę dbałem, że dzisiaj to wypłaciłem wszystko. Ale zaś baby triumfowały nade mną. No, to trzeba było znowu ognia z nieba, żeby się uwolnić od systemu. Dzieci nie, że mnie krzywdziły, tylko dominowały moją osobowość i psychikę, kapujecie? Ja przestał być chłopem. Taki zniewieściały Pietruś chodził, no i moje kapłaństwo nazywało się nie kapłaństwo zbawiania, tylko było to kapłaństwo zabawiania. One były szczęśliwe, zażartował, ujrzał ładny strój, pochwalił, ta fryzurka, no widzicie, no bo to wie, no tak, no to jak wejdziesz w świat bab, no to porcie kaczesz jak one. Buciki, a to nie. Jak kiedy chłopy z wami siądę, to wam poopowiadam to wszystko. Że później ma 70 lat i do mnie list pisze, ksiądz nie wie, że ja księdza kocham, ja mogę księdza utrzymać. Chyba na wadze. <laughs> Coś nieprawdopodobne.
Bo poznałeś wrażliwe serce kobiety nie po to, aby się nim zajmować, ale po to, aby nauczyć mężczyznę być dobrym mężem, prawdziwym mężczyzną, a co za to idzie, prawdziwym Polakiem i katolikiem. Chłopy, nabierzemy ognia. Im bardziej poświęcisz serce wychowaniu mężczyzn i na nich skupisz swoje kapłaństwo, tym więcej chłopców przyciągniesz do kapłaństwa. Tym większe dobro dasz nie tylko kobietom, ale wszystkim ludziom. Miejsce kobiety w Kościele to nie tylko problem liturgii, ale także wszechobecności w kapłaństwie. Ale ten temat na osobne orędzia. My właśnie dostali to wszystko wcześniej. Amen.